Cześć wszystkim, dzisiaj baby haul z H&M-u. Ostatnio było trochę wyprzedaży, było 20% na cały asortyment dziecięcy, więc ja z tej okazji skorzystałam. I tutaj pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to jest przepiękna sukieneczka, kupiona właśnie na wyprzedażach. Ja tutaj kupiłam rozmiar większy, bo nie było mniejszego, to jest 92, więc na później Nadia po prostu będzie ją miała, ale nie mogłam jej nie kupić, bo kosztowała chyba 30 zł. Z tyłu tutaj taka piękna na guziczki, a z przodu kokardka i taki tiul z brokatem. Prezentuje się przepięknie, jak do niej dorośnie, to na pewno zobaczycie fotę na Instagramie. I tutaj już na nadchodzącą jesień, zimę kupiłam jej parę ciuszków. Wszystko zamówiłam w rozmiarze większym niż teraz Nadia nosi. Pierwsza rzecz to jest taka bluza. Zwykła różowa bluza w serduszka, uniwersalna, rozpinana. I ta bluza kosztowała 29,90. Naprawdę fajna, praktyczna, z takiego miłego materiału, także na ten okres jesienno-zimowy na pewno się jej przyda. I zamówiłam jej też kilka takich kompletów. I pierwszy komplet, w ogóle ten wzór w te zajączki, króliczki mnie tak urzekł, że to, co było dostępne, to jej zamówiłam. Jeszcze jest taka fajna dresowa sukienka w te króliczki i pewnie też jej to zamówię. To jest taka bluzeczka. Ona kosztowała 19,90. Ja to zamówiłam wszystko z tym rabatem 20%. I do tej bluzeczki, to było osobno akurat nie w komplecie, też za 19,90 zamówiłam jej takie spodenki, też z tym uroczym, nie wiem, zajączkiem, króliczkiem. Także taki jeden komplecik będzie miała. I ona teraz nosi rozmiar 74. Już może nie, że wyrasta z niego, ale widać, że troszeczkę podskoczyła ostatnio, dlatego zamówiłam już jej na rozmiar 80 i myślę, że tak w październiku, jak skończę ten rok, to już zacznie w tym chodzić. Kolejny komplecik, który zamówiłam, to też w te piękne króliczki. I to jest taka bluzka, sukieneczka może być, na długi rękaw, wszystko. I to było akurat w komplecie z taką piękną opaską i ze spodenkami. I ten komplet kosztował 29,90 z kartą H&M, a bez karty 59,90. I wiem, że teraz one chyba są w tej standardowej cenie 59,90. Także taki komplecik jej zamówiłam. Bardzo ładny. Kolejny komplet właśnie w tej cenie. Jeszcze dwa komplety w tej cenie dla klubowiczów 29,90. To jest tak pierwsza rzecz, opaska, bluzka, kropeczki.
Z taką falbaneczką na dole, no urocze po prostu. I do tego były spodenki w kolorze pudrowego różu. Także drugi taki zestawik. Wiadomo, że te spodenki, bluzeczki możemy sobie mieszać z tymi spodenkami, więc to nie musi być tak wszystko do pary. I ostatni zestaw to jest taka bluzka. I też tutaj z jakimiś, nie wiem, z kotkiem. I do tego było, słuchajcie, taka opaska w kwiatuszki. Wiadomo, że te opaski pewnie i tak nie będziemy już nosić w tym okresie jesienno-zimowym. I jeszcze takie urocze spodenki w kwiatuszki. Także takie trzy zestawy zamówiłam w tej cenie 29,90 i ja Wam serdecznie polecam zaglądać albo założyć sobie najlepiej aplikację H&M, bo cały czas ja dostaję powiadomienia, czy to z aplikacji lub na maila, że są jakieś promocje dla dzieci, a uważam, że ta jakość w H&M-ie naprawdę nie jest zła za taką cenę, także warto sobie skorzystać. I zamówiłam jej takie dwie piżamki dwuczęściowe na długi rękaw, już też na ten okres chłodniejszy. To jest góra i to jest dół. I też z myślą, słuchajcie, już o żłobku, bo w żłobku na takiej wyprawce, na takiej liście wyprawkowej mam właśnie dwie piżamki dwuczęściowe, więc już będzie miała, a przy okazji i tak jej do domku jeszcze zamówię następnym razem. Kolejna to jest właśnie różowa. O, proszę bardzo. I do tego gatki. Także takie zakupy udało mi się poczynić. Te piżamki były dwie za 69,90 bodajże i minus 20% rabat, więc bardzo się opłacało. Dwie fajne piżamy dwuczęściowe. My już mamy sporo ciuszków z H&M-u, bo ja jej zamawiam właśnie na tych promocjach, jak są, bądź na wyprzedaży i jestem z nich zadowolona. Po praniu nic się z nimi nie dzieje, my też szanujemy ubranka. Także ja jestem z jakości tych ubranek naprawdę zadowolona. Dajcie znać, czy podobał Wam się haul, czy chcecie więcej takich hauli. I jeszcze pod tym filmikiem chciałabym, żebyście mi napisali, czy chcecie baby haul z lumpa, bo mam mnóstwo rzeczy kupionych dla Nadii z lumpeksu, naprawdę fajne perełki. I mogę Wam też taki odcinek nagrać, także dajcie znać, czy chcecie. A ja tutaj składam burdello. Też polećcie mi jakieś fajne sklepy z ciuchami dla dzieci. Jeżeli znacie, jak są jakieś fajne promocje, to też dajcie znać w komentarzach na dole. Żegnam się z Wami. Buziaczki, pa pa!